Ad vocem pan Romuald Ajchler.
To znaczy, panie przewodniczący, Wysoka Komisjo, to co przed chwilą było powiedziane tutaj na tej sali, to w niczym nie chcę tego negować. To potwierdza to, co powiedziałem, że zapowiedzi mamy świetne i ten rząd jest świetny, ale w zapowiedziach. Bo nam nie chodzi o zapowiedzi, rolnikom nie chodzi o to, żeby zapowiadać, że na to czy na to będą dopłaty, czy będzie to, czy to. Tylko jeśli jest taka decyzja rządu, to trzeba to wprowadzać. I o to wczoraj zabiegałem, żeby nie było to tak, że różne za chwilę warunki pozwolą usprawiedliwiać się, że tegoż czy tamtego nie będziemy dalej wykonywać, a rolnicy będą na to czekać, bo rolnicy mają dobrą pamięć. I nie da się, jeśli jest deficyt budżetowy, proszę policzyć, niech minister rolnictwa wyliczy, ile kosztuje środki produkcji na wyprodukowanie czy na obsianie nawozów na 1 hektar pod pszenicę, rzepak, groch czy buraki i cukrowe. I ile może ten rolnik z tego mieć zysku? To jest istotą rzeczy, bo przecież wszyscy mają zysk, po kilkaset niekiedy procent, jeśli chodzi o ceny detaliczne. Tu przykład był bardzo dobry, jeśli chodzi o jabłka, że te ceny już nie wiadomo czego szukać. Ja dzisiaj kupowałem truskawki, podobnie marża jest około 40 do 50% ten sprzedający bierze za to, że tylko że kupił i sprzedał. No rolnik by bardzo chciał kupić i 50% naliczyć marżę i czy tam sprzedać. Nie ma taki rolnik możliwości i chodzi o to, żeby zapowiedzieć, jestem za, ale to realne muszą być zapowiedzi, nie tylko po to, żeby rolnicy, żeby to się dobrze na wsi słyszało. Bo już takich, którzy to obiecywali, było wielu, jak już tu też na tej sali było mowa. Łatwiej jest powiedzieć, później jest bardzo dobrze, trudno zrealizować. A jeździć po wsiach i opowiadać i chwalić ten rząd, będę pierwszy, który będzie chwalił. Jeśli się zmieni I będzie wprowadzał te zapowiedzi, które wprowadza. No i co z tymi, którzy, już kończę, panie przewodniczący, co z tymi, którzy w przeszłości stracili?
Bardzo panu
Bo nie wszyscy, nie jest tak różowo z nawozami, ze zbożem importowanym i tak dalej. Wymyśli się znowu kategorię zboża, nie wiem już teraz, jak już mamy, jak się je nazwie, i znowu będzie się mówiło, że w tego albo tamtego nie idzie wprowadzić. Nie. Obiecujemy rolnikom, że będziemy płacić za hektar tyle, to zapłaćmy to i powiedzmy, pokażmy, że płacimy. Czy wracamy te dopłaty. Jeśli mówimy o dopłatach i Unię Europejską, to najpierw się mówi, że będą dopłaty, a później z różnych to powodów rolnicy nie dostaną, bo hektar przekroczyli powierzchnię swojego gospodarstwa. Próbuje to się sprostować, ale tylko się próbuje. No rolnik musi mieć dokument, na podstawie którego oprze swoje wystąpienie po środki i o zapłaty, a nie tylko obietnice.
bardzo dziękuję. O głos poprosił.